Cześć wszystkim! Z tej strony IGORpro333. Dzisiaj gramy w Brawl Starsa z Kapim. Przywitaj się, Kapi.
Cześć. Cześć, cześć.
No, dzisiaj gramy w Nokauta. Może go być słabo słychać, bo mu się trochę mikrofon zepsuł, ale to nic. Gramy.
Pamiętajcie o subiku i lajkach, jeśli chcecie więcej odcinków z Brawl Stars.
Właśnie. Kapi dobrze mówi. I Fortnite'a nie będzie, bo YouTube ma problemy.
Ale pewnie kiedyś tak będzie.
No, będzie. Kiedyś. Teraz. O, Piper mają. Też zapomniałem wam powiedzieć, że mi zacina, bo mam słaby internet, więc tym bardziej może się słabo oglądać. I już odpadliśmy chyba. Oj, Piper. No. Było do przewidzenia, jeśli się ma słaby internet. Trzeba teraz spokojnie grać. Pomagam ci. Okej, jeden leży.
Na pułapkę nie wpadł.
Szkibibi. Drugi szkibibi gdzieś tam jest.
Igor, musimy ich zagonić do pułapki.
Okej, tam jest. Został ostatni. Oj! Kapi, uważaj.
Nie dałem rady.
Spokojnie.
On też nie przeżyje, ma tylko 944, jest tam na dwóch. Ale ma ulta.
Ojć, zostałem sam.
Dobra. Zagoń go do pułapki.
Później jak tu przyleci, to wybuchnie. Kapi, spokojnie. Ja potrzebuję ulta. Oj! Zepsułem. Przepraszam, widzowie. I też Kapi jest z nami dlatego, że Dave go to, że ja zbyt dużo nie mam co mówić, a to już żartowniś, więc może być dobrze.
A pod koniec odcinka to może zagramy w starcie.
Tak. Teraz powinno być łatwiej. Leży jeden w Szkibibi, leży trzech w Szkibibi. Łatwo.
Stumble Guys też będzie, ale niestety bez Kapiego. Bo Kapi chyba nie ma. Jeśli pobierze sobie Stumble Guys, to będzie. Jeśli będziecie chcieli więcej Kapiego, to napiszcie Kapi, chcemy ciebie w komentarzach.
I dajcie like.
No, Kapi dobrze. Mamy Star Dropa może? Sprawdzimy. Otwieramy Star Dropa. A, bardzo rzadkie. Zaczynamy.
Jeden jedyny raz zagram na galę.
Okej. Jak lubisz nim grać, to możesz. Jak będzie Edgar, dobrze, nie ma Edgara.
Jakby był Edgar, to ja bym go pokonał dzięki gadżecie.
Mamy Leona jakby. Kapi. O, jeden leży Skibibi. Trzeba uważać. Dostał. No, ulta. Niech podejdzie. Aj. Trochę to się przedłuża, ale... Shelly, Deda. I została ostatnia. Oj, w pułapkę. I to raczej też do wygrania pójdzie. Ojcz, Shelly, Shelly, Shelly. Kapi, uważaj. A sorry, nie miałem uderzać. <gasps> O, do krzaka. Dobrze, że nie dosięgła. Stawiam nam murek.
Została spowolniona. Uważaj, Kapi. No i... O nie, jednego nie mamy. Ale tamta też nie żyje. Kapi, dawaj.
Łatwiutko.
No. Chcesz iść grać w coś innego?
No.
Okej.
Daj napad.
Napad chcesz?
No.
O, mój znajomy chce. Napad, mówisz. Nie będzie.
Szkoda, że pojedynków nie ma.
Znajomi chcą być na odcinku, to mnie zapraszają. I gramy dalej.
Widzowie, jeśli będziecie subskrybować i napiszecie swój nick w Brawl Starsie, to może kiedyś z wami zagramy.
No, prawda. Kapi czasami zbyt dużo gada, ale no to jest nawet przydatne.
Co, nie chciałbyś zagrać z widzem?
Chciałem, spokojnie.
To czemu tak nie zrobisz?
Zrobię, pogramy z nimi kiedyś. Jeśli będą grzeczni oczywiście. Znaczy napiszą niki.
No. A ty w ogóle ile teraz masz oglądających?
No. Podchodzimy. Save dostał, dawaj Kapi. Z ulta.
Mają mało.
Okej. Dawaj Kapi.
Dobra, trochę im zadałem.
Dobrze, rzuciłem to i im zadaję teraz.
Ja mam ulta, więc lecę na nich lodówę.
No. Stawiam kaktusa do obrony. Dobrze, Kapi.
No i właśnie po to brałem El Primo.
No. Ja mam jeszcze podpalającego. No nie, gdyby mnie nie zakryła.
Tutaj się jakiś do nas podszedł.
No ale on nam nic nie zrobi.
Przyszedł
No i wygraliśmy Essa.
Łatwiutko.
No. Ale z następnymi może być trudno.
No to zakładowa.
Daj w kotu.
Dobra.
Albo nie, wyjdź, wyjdź. Bo ja też poszukam postaci, która powinna być dobra. Albo daj koto. Przepraszam widzowie, że jakby taki chamski jestem dla mojego kolegi, że nie pozwalam mu dołączyć do ekipy, ale byście go nie słyszeli, więc to trochę tak trudno. I zostało nam jeszcze 6 minut odcinka. Kapi się rozłączył, ciekawie. Zaraz do niego zadzwonię. No Mike by mógł być dobry. O, dobrze Kapi tam robi, atakuje ich. Dawać. O, dobrze Kapi tam atakujesz. Została spowolniona. Aj. To jest wojna ciągle o środek, tylko Kapi z ultem może coś zrobić. Zmarnował ulta, ale... Idziemy. Kapi dobrze tam walczy. Wygramy, bo sekundy zostały do końca. Więc dobrze nam idzie bardzo. Ja ciągle tu jestem, ale teraz...
Aj! Prawie bym rzucił i by było po, ale nie mają szans już. Po rundzie dla nich. No, nie zadali nam ani 1%. I wygraliśmy. Tak. Tak. I łatwiutko. Dasz Kapi czy nie? Nawet nie starczy nam, więc oby Kapi nie dał. Pokończymy już odcinek. Okej, Kapi oddzwonił, ale i tak nam się czas skończył, więc będziemy kończyć. Jeszcze otworzymy start dropa na koniec. No i to z tej strony był IGORpro333. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.
Na.